Dzień dobry, Krzysztof Petek z tej strony. Dla Jarosława Kaczyńskiego jestem śmieciem. I miliony innych ludzi są po prostu śmieciami. Jak to możliwe, że osoba opiniotwórcza i rozumiejąca mechanizmy rządzące społeczeństwem pozwala sobie na publiczne obelgi tego typu i w dodatku nie ponosi konsekwencji? To z kolei, że nie ponosi, jest konsekwencją wielu lat niewyciągania żadnych konsekwencji właśnie z działań, słów, zaniechań i rozkazów Jarosława Kaczyńskiego. Po prostu do tego przywykł. Sąd Rejonowy dla Warszawy Śródmieście zdecydował o umorzeniu postępowania przeciwko Jarosławowi Kaczyńskiemu o naruszenie nietykalności cielesnej Zbigniewa Komosy. To jest ten człowiek, ten działacz, który w towarzystwie osób o podobnych poglądach pozwala sobie co miesiąc przynosić pod tak zwane schody smoleńskie wieniec, który bardzo martwi i bardzo denerwuje Jarosława Kaczyńskiego. Obarcza on winą za katastrofę smoleńską Lecha Kaczyńskiego. Rozumiem, że może to budzić negatywne emocje pana Jarosława. Takie zwykłe, rodzinne, negatywne emocje. Ale niestety dyskurs społeczny tak wygląda, że spór budzi negatywne emocje. A to, co jest na tej tabliczce, napis, który tam widnieje, nie jest nieuzasadniony. Ma bardzo wiele stycznych, wspólnych z faktami. Można dyskutować na ten temat, można się spierać, ale nie wolno nikogo za to bić, uderzać. Ale sąd jednak umorzył, nie, nie uniewinnił, tylko umorzył ze względu na nikłą szkodliwość społeczną. Czy to jest przykład dla nas? Otóż w Polsce nie istnieje prawo precedensu, czyli jeśli sąd raz wydał wyrok na jakiś temat, to musimy się już tego trzymać i możemy, ale w życiu społecznym w pewnym stopniu prawo precedensu funkcjonuje. Jeżeli może kraść na przykład osoba pełniąca funkcję prezydenta Rzeczpospolitej, to czemu ja nie mogę kraść?
Przykład idzie z góry, on może i nie jest za to w żaden sposób pociągany do odpowiedzialności, zatem idę tą samą ścieżką. Mnie też się opłaca, a tam jakąś może kawalerkę komuś rąbnę, a może kogoś oszukam w ten czy inny sposób. No, tak to działa. Przykład idzie z góry, mówi stare porzekadło. A w tym wypadku, skoro jedna z najbardziej kluczowych postaci polskiej polityki może w miejscu publicznym dwa razy uderzyć kogoś, bo się z nim nie zgadza, radykalnie się nie zgadza, okej, to co to oznacza? No, że można, że dopuszczamy przemoc w dyskursie publicznym. Można dać po pysku, tak? Od dzisiaj, od wczoraj, od tygodnia. Niemcy mają takie przysłowie einmal ist keinmal, czyli raz to się nie liczy. Wolę się nie domyślać, czego dotyczy to przysłowie, ale dla nich raz to tak jakby nie było. U nas to chyba trzeba ukuć nowe przysłowie. Dwa ciosy, kolego, to nic takiego. Albo dwa uderzenia po pysku to jak kartofel w ognisku. No nie wiem, coś równie głupiego trzeba by wymyślić, no bo już się przyjmuje świecka tradycja. Ale skoro tak, Jarosław Kaczyński pozwala sobie na więcej albo dalej, albo na ciąg dalszy. I w niedzielę rano, podczas kolejnych obchodów miesięcznicy katastrofy smoleńskiej, swoją drogą przyzwyczailiśmy się do tego słowa nieistniejącego w naszym słowniku, bo są rocznice i tyle. Miesięcznice są miesiączki, ale dotyczą, zdaje się, nieco innych spraw niż katastrofa samolotu. No bo zaraz wprowadzimy tygodnice, kwartalnice, nie wiem co jeszcze, bez sensu, no ale to tylko dygresja. Podczas obchodów owej miesięcznicy na placu Piłsudskiego w Warszawie Jarosław Kaczyński zabrał głos, ale zabrali głos także demonstrujący przeciwko jego wersji katastrofy smoleńskiej, bo on ciągle mówi o zamachu. I ci ludzie skandowali znane słowo kłamca, kłamca, kłamca. Czy mu to przeszkadzało? Tak. Czy przeszkadzało mu to podczas składania wieńca pod pomnikiem? Tak, ale jest to przestrzeń publiczna. Tak mamy ustawioną konstytucję, że wolno demonstrować. To demonstrowanie może komuś przeszkadzać czasem. Ale to, że mentalnie zezwalam na to, żeby ktoś demonstrował, nie łamiąc prawa, świadczy o tym, że zgadzam się na takie funkcjonowanie demokracji, bo wtedy i mnie wolno demonstrować, jeśli nie łamię prawa. Co powiedział Jarosław Kaczyński? Jak co miesiąc mamy tutaj zbiór śmieci po służbie bezpieczeństwa i mamy jednocześnie prawdę, prawdę o tym, co stało się już przeszło piętnaście lat temu. Nie wiem, czy to był nawet w jego rozumieniu najlepszy dobór słów.
O śmieciach za chwilę. Jeżeli mamy tu jednocześnie prawdę o tym, co stało się już przeszło lat temu, a ludzie krzyczą kłamca, kłamca, czyli widocznie to jest prawdą. Może to jest jego freudowska pomyłka, że człowiek podświadomie mówi prawdę, mimo że bardzo chciał skłamać. Czyli kiedy Jarosław Kaczyński opowiada, że to był zamach, to tam Tusk, Putin, nie wiadomo kto jeszcze to zrobili, to tak naprawdę ma świadomość, że kłamca, kłamca jest po prostu prawdą o tym, co stało się piętnaście lat temu. Ale z tego możemy się tylko pośmiać, w jaki sposób on to sformułował. Natomiast kluczowe słowo to śmieci. Śmieci po służbie bezpieczeństwa. Czyli co? Albo ludzie naprawdę starsi, bo trzeba mieć no, koło siedemdziesiątki co najmniej, żeby być człowiekiem, który był czynnie w służbie bezpieczeństwa, tak w latach osiemdziesiątych. No, teoretycznie można mieć sześćdziesiąt lat, czyli miało się, miało się powiedzmy dwadzieścia dwa trzy lata przy zmianie ustroju. Można było wcześniej jakoś wstąpić do służby bezpieczeństwa. No, nie wiem dokładnie, ja nie byłem. Natomiast rzecz w tym, że tak naprawdę ludzie ze służby bezpieczeństwa, jeśli tam byli i krzyczeli, to muszą mieć siedemdziesiąt lat lub więcej, czyli być mniej więcej rówieśnikami Jarosława Kaczyńskiego. Albo niewiele młodsi. Chyba że ma na myśli śmieci po służbie bezpieczeństwa, czyli, czyli potomków tych ludzi i uważa, że wszyscy, którzy uważają go za kłamcę, to są dzieci aparatczyków ze służby bezpieczeństwa. Zresztą funkcjonariusze Służby Bezpieczeństwa zajmowali się nie tylko sprawami politycznymi, przemytem, antyterroryzmem, ale to wszystko śmieci, tak? No, moi rodzice nie byli w służbie bezpieczeństwa, więc tym śmieciem nie jestem. Ale może miał na myśli mentalne śmieci <clears throat> po służbie bezpieczeństwa, czyli to, co on nazywa tak zwanymi komuchami, czyli wszyscy, którzy nie klęczą przed Jarosławem na kolankach obu i nie całują stóp jego w dwa różne buty obutych, to są komuchy. Mentalne komuchy, cokolwiek to oznacza, bo to trudno sformułować w tej chwili. Poglądy lewicowe nie oznaczają komunizmu, prawicowe nie wykluczają z tego komunizmu. Po prostu jeśli ktoś nie lubi Jarosława, komuch i już. No i wówczas zaliczam się do tych ludzi, bo nie lubię Jarosława.
To nie są żadne uprzedzenia. Zrobił pan wszystko, żeby swoimi czynami, słowami i zaniechaniami, decyzjami i wszystkim, co pan robi przez ponad trzydzieści lat, stracić całkowicie mój szacunek, który z natury daje każdemu człowiekowi. Nie znam człowieka, nie wiem, kim jest, nie wiem, co wyznaje, nie wiem, jakie ma poglądy, ale z natury, spotykając kogoś, daję mu sto procent mojego kredytu zaufania i szacunku. Ale można stracić to i pan stracił sto procent. Już dawno. Zatem też jestem tym śmieciem. Będę wdzięczny za odpowiedź, bo nie wiem, czy jeśli mówił pan takie rzeczy, to zalicza mnie pan do śmieci, bo jeśli, to mogę wystąpić z prywatnego oskarżenia o naruszenie dóbr osobistych. Jarosław Kaczyński potem komentował: straszliwa zbrodnia, która została zaplanowana i zrealizowana przez te ośrodki, które za wszelką cenę chciały wyeliminować z polskiej, europejskiej polityki człowieka, który ośmielił się postawić czy podjąć próbę postawienia tam rozwojowi rosyjskiego imperializmu. No straszna polszczyzna, panie Kaczyński. Pańska polszczyzna jest straszna. Ja wiem, że nie jest pan najgorszy w wystąpieniach publicznych, ale człowieku, no jeśli całe życie pracuje się słowem, to można by zacząć w pewnym wieku formułować swoje zdania w sposób klarowny, jasny i poprawny, a nawet górnolotny, bo jest na to czas. Tak czy inaczej, katastrofę smoleńską określa pan mianem zbrodni. A zbrodnia to nie była. Chyba że nazywa pan zbrodnią zespół fatalnych decyzji i pańskiego brata, i pana Dudy, i paru jeszcze, którzy zarządzali lotem Lecha Kaczyńskiego i ponad dziewięćdziesięciu ludzi z nim do Smoleńska. Bo ten lot nie miał prawa się odbyć, nie miał prawa wystartować, pilot nie miał prawa prowadzić tego samolotu, nie mieli prawa podejmować próby lądowania. Więc może z ich strony to jest zbrodnia. Ale dajmy już spokój, ci ludzie nie żyją. Może historycy to z czasem wyjaśnią. Natomiast nie jest zbrodnią to, że zdarzyła się katastrofa. Ludzie nazywają pana kłamcą, bo nazywa pan to zbrodnią. Więc oni mają rację. Więc jest pan kłamcą. Oczywiście w tych przemówieniach Jarosław Kaczyński pompuje rolę Lecha Kaczyńskiego w demaskowaniu Rosji, jak to się przeciwstawiał.
No dobrze się po latach opowiada, wyciąga pojedyncze zdania. Obserwowałem tamte czasy dość dokładnie, już jako politolog i to bardzo dorosły człowiek. Nie było tutaj naprawdę stawiania tamy. Był pewien drobny opór. Lech Kaczyński nie był aż tak szujowaty jak jego brat. Ale kiepskim był prezydentem, generalnie rzecz biorąc. Miał ze dwa razy takie zrywy, choćby tak jak w kwestii Gruzji, kiedy zrobił coś naprawdę dobrego. Ale to już przeszłość. Tymczasem katastrofa to nie jest zamach. Zdarzyła się katastrofa i nie należy nazywać jej zamachem. Jak pan, panie Kaczyński, chce poczytać o zamachu na prezydenta Polski, to zapraszam do Political Fiction, do mojej książki Zabić prezydenta. Bardzo współczesna książka, bo akcja toczy się od pierwszego czerwca tego roku aż do początków października, czyli jest trochę futurystyczna, ale opiera się na autentycznych wydarzeniach i na pewno odczuje pan smak osobisty tej opowieści. Kto chce ją zamówić za jakiś tydzień, dziesięć dni, nie wiem dokładnie, nie mam jeszcze informacji. Po tym weekendzie ta informacja będzie ostateczna, jak sądzę. Książka będzie gotowa, twarda oprawa, trzysta dwadzieścia cztery strony, czyli dokładnie tyle, ile obiecałem. Tu w pierwszym komentarzu pod filmem można tę książkę zamawiać na Allegro. Przypominam, że w komentarzu można tam, nie w moim komentarzu pod filmem, tylko przy zamawianiu książki wpisać w takiej korespondencji, dla kogo ma być dedykacja. <coughs> Przepraszam, jeśli ktoś z Państwa sobie dedykację życzy. Jarosław Kaczyński raczył był nazwać ludzi śmieciami. Czy tylko tę grupkę, która tam była, czy szerzej myślał, czy alegorycznie, ale nazwał ludzi śmieciami. I wiecie, co mi to przypomina? Kiedyś na politologii, na historii doktryn politycznych analizowaliśmy taką gazetkę, która wychodziła od dwudziestego trzeciego do czterdziestego piątego roku w Niemczech. Redagował ją Julius Streicher, a nazywała się Der Stürmer. I wiecie co? To była propagandowa szczekaczka N S D A P. Prymitywne, obsceniczne treści, które przede wszystkim atakowały Żydów. Chodziło o to, żeby przez lata propagandy zdehumanizować ludzi pochodzenia żydowskiego. Żydów, czy byli z pejsami w jarmułkach, czy nie, czy prowadzili jakieś biznesy, czy tylko mieli jakąś tam domieszkę krwi żydowskiej, nieważne. Cała tak zwana nauka niemiecka stworzyła w ogóle nową rasę. Słyszeliście o rasie semickiej i rasie panów też niemieckich, tak, germańskiej rasie. To wszystko są brednie, nigdy nie istniały takie ludzkie rasy. Tak zwani Semici i tak zwani Germanie czy Nordycy, czy jakkolwiek, to są praktycznie te same geny. Tam minimalne są różnice. Ale oni pseudonaukowców wzięli, albo wzięli naukowców, którzy się dali złamać, stworzyli nową rasę. Jedną, drugą, trzecią, na potrzeby swojej polityki. A w tym Stürmerze dehumanizowali Żydów. Najpierw nawoływali do tego, żeby dzieci żydowskie siedziały w osobnych ławkach. To się stało. Żeby w parku były osobne ławki dla Żydów, żeby Niemiec prawdziwy Nordyk nie dosiadł się do Semity. To się stało. Potem żydowskie dzieci nie mogły chodzić na baseny z innymi dziećmi, tylko musiały chodzić na kilka wyznaczonych w okolicy. Zrobiono. Potem kazano im płacić jakieś tam dodatkowe podatki. Potem kazano im nosić gwiazdę Dawida, żeby każdy Żyda rozpoznawał. I to się stało. Potem zaczęto ich ograbiać, napadać. Potem noc kryształowa, tak? Potem obozy koncentracyjne. Bo najpierw jest słowo. Najpierw się ludzi dehumanizuje, nazywa się ich bydłem, psami, wszami, gnidami, owsikami i śmieciami, panie Kaczyński. Najpierw są słowa. Potem jest do tego dorabiana symbolika, ideologia albo podciągane pod pewną ideologią. A potem przychodzą czyny. Bo jak ktoś, już ktoś nie jest człowiekiem, no to mogę się go pozbyć, no nie? Pałką, kijem, nożem, jakkolwiek. Już były zdradzieckie mordy, pasożyty, teraz są śmieci. Z pana ust lecą śmieci. Nie ma dialogu, nie ma sporu dopuszczalnego społecznie. Jest pogarda i jest dehumanizacja. Są śmieci. Drodzy Państwo, ten przycisk subskrypcję, bardzo proszę, kto jeszcze nie kliknął, to kliknijcie. Przed chwilą sprawdziłem, pięćdziesiąt sześć procent oglądających moje filmy nie subskrybuje tych filmów, czyli grubo ponad połowa osób ogląda, ale nie kliknęła subskrybuj. No oczywiście nie zmuszam w żaden sposób, ale będę wdzięczny. To jest ta podstawowa zapłata jakby twórcy internetowemu za to, że poświęca czas za subskrybowanie jego kanału. Wtedy te filmy nie będą Państwu uciekać, nie trzeba ich wyszukiwać. One będą się pojawiać po załączeniu YouTube gdzieś tam w tych kilkunastu pierwszych okienkach. Można je oglądać, można nie, można zrezygnować z subskrypcji, ale będę wdzięczny za subskrypcję. Nawet jeśli ktoś z Państwa się nie zgadza z moimi poglądami, ale ogląda, zasubskrybujcie. No. To uczciwe jest.
Jeśli ktoś chce mnie wesprzeć, dziękuję, już dzisiaj przyszła kolejna kafa, kafa, <laughs> kawa na, w systemie Buy Coffee, który tutaj jest także w pierwszym, w pierwszym komentarzu umieszczony. Buy Coffee to jest taki system jednorazowego wsparcia, tam dziesięć złotych, piętnaście, dwadzieścia, sto, kto chce, kto ile może. Nie namawiam do wyciskania sobie resztek pieniędzy z portfela, po prostu jeśli ktoś chce uznać moje działania za sensowne i je wycenić, bo nikt mi żadnej pensji nie płaci, no to bardzo proszę. Można stale przez wspieranie, przycisk wsparcie, można przez jakieś wpłaty jednorazowe. W tym pierwszym komentarzu pod filmem to wszystko jest, jest zawarte. Ludzie zostali śmieciami. Wydaje się, że to tylko takie powiedzenie, ludzie na ulicy sobie mówią: spadaj śmieciu. Niby to samo, a nie to samo. Bo tu jest tylko interakcja między dwoma ludźmi. Najwyżej tamten się zdenerwuje, popłacze albo rzuci na tego i będzie eskalacja przemocy, bo to jest przemoc. Nazywanie kogoś śmieciem jest rodzajem przemocy. Ale jeśli robi to osoba publiczna, to to ma inną moc, inny ciężar gatunkowy. Zatem, panie Kaczyński, licz się pan ze słowami z łaski swojej. Bo bazując na tym mechanizmie, który przedstawiłem i który ludziom kulturalnym nie jest obcy, zaczyna się od słów, potem idzie właśnie pogarda, symbolika i czyny. Pamięta pan nieżyjącego pana Turskiego? Z tym słynnym przemówieniem, kiedy powiedział: Auschwitz nie spadło z nieba? Może pan pamięta. I na pewno pan to rozumie, że zaczyna się od drobiazgów, od drobiazgów, od słów, od pogardy, a potem kończy się czystkami etnicznymi, kończy się obozami koncentracyjnymi, kończy się tym, co rosyjscy żołnierze robią wciąż w Ukrainie. Gwałty, mordy, porwania dzieci. Dehumanizacja. Zawróć pan z tej drogi. Możemy się spierać wszyscy, ale nie pozwolimy na powtórkę z Auschwitz. Nawet panu. Tak to widzę.